Jak dobrze wiecie z przekazów medialnych, od rana okupujemy siedziba PGG. Przyjechałem tutaj do was, żeby zrobić tam masówka i jada tam z powrotym. Ta okupacja jest spowodowana tym, że po prostu, kurwa, robią nas za idiotów. Miały być rozmowy prowadzone w sprawie wyrównania zarobków co do inflacji i wypłacenia za soboty, niedzielę do funduszu płac. Bo na dzień dzisiejszy każdy, kurwa, górnik sobota, niedziela robi za darmo. Coś nam to przypomina, ustrój taki, pomożecie? No ni chuja, czasy się zmieniły, kurwa. No nikt za darmo nie będzie robił. I puszczają w świat takie, kurwa, blefy, że zaś ten żarłoczny górnik się, kurwa, czegoś domagał. Wszyscy, kurwa, by nie chcieli robić w soboty i w niedzielę za darmo. Co jest dla mnie oczywiste. Druga sprawa, panowie, ceny, kurwa, energii od przyszłego roku idą 24% do góry. Gazu 54%. Jeszcze niedawno przedstawiciele tego rządu nie prosili ludzi, tylko zmuszali do wymiany pieców, kurwa, węglowych na gazowe. Babcia, co dostaje 1700 emerytury, jak jej przypierdolą rachunek, to ona, kurwa, będzie miała 200 zł i z tej emerytury jej zostanie. I nie wiem, kto se kupi czyste powietrze, kurwa. To przecież ona umrze. Tu już nie chodzi o górników, tu chodzi o wszystkich. Bo i lekarz, i nauczyciel, i, kurwa, budowlaniec za to zapłaci. 24%, kurwa, podwyżki prądu to nie jest tak, że my na rachunku będziemy mieli za prąd 24%. Bo każdy pierdolony produkt wyprodukowany w tym kraju potrzebuje energii. Czyli wszystko, nawet jebany kapsel, kurwa, od piwa będzie droższy o 24%. Teraz ja się zastanawiam, ci ludzie przyniosą, kurwa, tym kobietom, ludzie ciężko pracujący. Kobietom wypłaty, to ona śmiejem, kurwa, party. Pewna kurwa do tej roboty łazi. Co ją za to kupia? To jest, kurwa, naprawdę ważna sprawa. Druga sprawa. Próbowaliśmy porozmawiać z zarządem. Wiecie, jak to jest? No kurwa nie ma. 60, kurwa, Skod! To my im powiedzieli, skąd mają wziąć. Sprzedaj, chuju, te Skody i tak jak chcecie czystą energia, to na rowerze zapierdalaj do roboty. Bo to ci ludzie na ciebie zapierdalają, na mnie też. Nie dociero. Kurwa, wchodzi do tego PGG, wszystko w marmurze wyjebane. No, miód malina, kurwa, Bizancjum. I oni go dają zwykłemu robolowi. No nie ma, kurwa. Nie ma i nie ma. Nic te społeczeństwo dalej ta fama puszczają, te pierdolnięte górniki, musimy odejść. Oni wiecznie coś chcą. 8% inflacji. To automatycznie ta kobieta, kurwa, idzie do sklepu i 8% mniej kupuje. Teraz druga sprawa. Przyjęć nie ma od 12 lat. Cały czas ludzie odchodzą na emerytury. Wasza wydajność, kurwa, już jest 300 razy większą. Zapierdalacie jak woły. Za co? Za to, żeby, kurwa, przyszedł i powiedział, no nie ma pieniędzy, przyjdźcie jeszcze sobota i niedziela, bo węgiel jest potrzebny. Rok temu go dali, chuju mamy wasz węgiel.
Gŏdali tak, zlikwidujymy wōm te gōrnictwo, a teroz przichodzi, kurwa, no niy ma z czego wōm dać, niy ma z czego wōm dać. Kurwa, tyn rząd upadło wszystkie, kurwa, dziedziny tyj gospodarki. To już niy ino górnicy sōm wkurwieni, rolnicy wkurwieni, nauczyciele wkurwieni, lekarze, pielęgniarki. Bo ta kurwa jebanŏ inflacja dotykŏ wszystkich. My sōm odpowiedzialni za to, czy rządzący? Przichodzi, kurwa, pan premier i gŏdŏ: 5 lŏt tymu pojechołech do Unii i ôni ôstrzegōm przed agresywną polityką Rosji. Toś ty, kurwa, niy wiedzioł 5 lŏt temu, że niy wolno kopać zamykać? No to je oczywiste, niy? Jak bydzie agresywnŏ polityka, to wōm, kurwa, gaz zakręcōm. I czym ty bydziesz, kurwa, wytwarzał ta energia? Chujem? No niy, tak sie, kurwa, niy dŏ. Panowie, proszã wŏs ô jedno. Jutro ô 9 potrzebowalibymy waszego wsparcia. Niezależnie, kurwa, od przynależności związkowej, bo to niy ino sierpień. Bo każdy należy do innego, przyjedź, bo my walczymy, kurwa, o podwyżki dla wszystkich. Nie tylko dla członków Sierpnia 80, tylko dla wszystkich. Wspomóżcie nŏs, przyjdźcie tam, zobaczcie, jak wyglądają negocjacje, kurwa. Nie uwierzycie w to, wejdziecie w te, kurwa, skromne progi i wōm oczy wypierdoli. Dopiero sie wkurwicie. Czy to jest, kurwa, niemożliwe? To ja sie proszã, żeby mi za sobota zapłacili, a oni tu, kurwa, żyją, jak nie wiem, kurwa, w Las Vegas. Wszyscy, co mogą, bardzo was proszę, kurwa, wspomóżcie nŏs. Przyjedźcie tam na ta 9, wejdźcie, kurwa, zobaczcie, jak to wyglądŏ. Niech na kilka pytań wōm odpowiedzą, kurwa, ci rządzący. Bo, kurwa, koronawirus, bo wirus, kurwa, tu ludzie dzieci mają. Co mu powiedzieć, nie dostaniesz prezentu pod choinka, bo jest, kurwa, wirus, bo Putin zakręcił gaz. Czy swoje obowiązki wykonujecie, kurwa, sumiennie i rzetelnie? Nawet powiem, kurwa, więcej. Naginacie przepisy BHP, żeby, kurwa, było dobrze. Prosicie się, żeby na skrócony czas pracy, kurwa, wyjechali. No chory system. I jeszcze ci powiedzą, no chuj, no ale no kurwa, no nie ma. Ja myślę, że czas, kurwa, się obudzić i żeby wszystko zrobić, żeby, kurwa, znaleźli. Bo jak nie znajdą, no to ja myślę, że, kurwa, teraz już jest czas, że ciężko będą mieli. Ja ostatnio nawet wylazłem, kurwa, do górników, tam na chwileczka przed brama. Drugi raz takiego słyszę, kurwa, od chopa, nie? Ze ściany. Nie pamiętam imienia, tylko to, kurwa, Damian, to już nie ma co pierdolić, no śruby brać. No to, o kurwa, to tu ludzie są nieźle wkurwieni, nie trzeba jeszcze bardziej ich podkurwiać. Naprawdę apeluję do was, weźmy się, kurwa, w garść. Ja nie gadam, że wszyscy mają przyjechać, bo niektórzy mają też obowiązki, no, kurwa, dziecko chore w dōma, no nie będzie jeździł, nie? To umiemy zrozumieć. Ale ci, co znajdą trochę czasu, przyjedźcie, wspomóżcie nŏs, zobaczcie, co tam się, kurwa, wyprawia. Bo to jest, kurwa, chore.
Ileż, kurwa, jeszcze lŏt bydōm tych górnikōw ôkradać i, kurwa, wyzywać ich ôd nojgorszych. Teraz za chwila w mediach powiedzōm, no ale nŏs inflacja nie dotyczy. No dotyczy, więc ty sie ôbudźcie, kurwa, i wstańcie. Bo bydymy wpierdalać ten siebie, ile napadło. Jest źle. I sami to widzicie. Zresztą kobiety, bo kurwa to nachowają, nie? I oni, kurwa, no kiedyś kupiła tyle, teraz kupuje tyle. No za nasze wypłaty można, kurwa, to tak fajnie przeliczyć na bochenki chleba, nie? Ile se możesz kupić? No dzisiaj dużo mniej. Wyliczyli ostatnio panu prezesowi i panu premierowi. No ci mają w kurwę więcej tych bochenków. No nie tędy, kurwa, droga, panie premierze. Dziękuję wam za uwaga. To tak króciutko i zapierdalam tam z powrotem. Bydymy tam, kurwa, nocować, bydymy tam siedzieć choćby, kurwa, do nowego roku. Bo nie odpuścimy tego tematu. Bo jakby my sie mogli, kurwa, ludziom pokazać? To chyba nie o to chodzi. Jeszcze raz podkreślę. Nie patrzę na przynależność związkową, bo to nie o to chodzi, kurwa, w obecnej chwili. Jak ktoś, kurwa, jest z innego związku, też niech przyjedzie, bo to też jest jego wynagrodzenie. Wszystkich. Nawet do dyrektora, kurwa, apeluję. Też przyjedź, bo też dostaniesz. Nie przyjedzie, bo zwolni. To są oczywiście żarty. Dziękuję wam, panowie, że żeście tak licznie, kurwa, wysłuchali mnie. Myślę, że coś z tego wyniknie, nie?
CPŚWO. System tu nie działa, jest totalna awaria. Nie jesteśmy sami, Polacy, mobilizacja. Nie jesteśmy gorsi, oni boją się tu ludu. My nie chcemy zbrodni na ulicy bez pochodni. Jeśli będzie trzeba, to ekipa w gotowości. Zabijają wszystkich, co są niewygodni. Nie muszę nic tłumaczyć, każdy wie tu, o co chodzi. Warszawa, Poznań, Kalisz, kurwa, Nowy Tomyśl. Nieświadomość, co to jest, bo CPŚWO zabra ci za naszych goi się tu jeszcze rana. Nie chcesz, to nie słuchaj, ale zabraknie ci siana. Wtedy rękę masz w nocniku, Panie Boże, kurwa drama. Wyprzedają nas jak świnie, grube wałki tam na szczycie. Odwracają twoją głowę, Polska kłóci, tak jest dobrze. Podzieleni łatwiej sterować narodem. Tak, łatwiej sterować narodem. System nas ciągle chce tu dojechać. Polska jest nasza, nie jest na sprzedaż. Wiesz, o co walczysz, czy mentalność stada? Nie bądź jak baran, nie bądź jak baran. System nas ciągle chce tu dojechać. Polska jest nasza, nie jest na sprzedaż. Wiesz, o co walczysz, czy mentalność stada? Nie bądź jak baran, nie bądź jak baran.